Fizjologia i immunologia kobiet w ciąży zmienia się. Jak wygląda ich odporność na nowego koronawirusa? Czy koronawirus zagraża ciąży? Czy zagraża dzieciom? Naukowcy z Chin przeanalizowali wszystkie hospitalizowane kobiety w ciąży z potwierdzoną laboratoryjnie infekcją nowym koronawirusem. Nie było tych kobiet wiele, bo tylko trzynaście, ale udało się tutaj wyciągnąć z przebiegu ich choroby jakieś wnioski. Pacjentki miały od dwudziestu dwóch do trzydziestu sześciu lat, jedenaście z nich było w trzecim trymestrze ciąży. Dwie z nich poniżej dwudziestego ósmego tygodnia. Żadna z nich nie cierpiała na chorobę podstawową typu cukrzyca, astma, co niewątpliwie pomagało w wyciąganiu jakichś ogólnych wniosków. Większość pacjentek podczas infekcji miała objawy łagodne do umiarkowanych, notowano głównie gorączkę i uczucie zmęczenia. Tylko trzy z nich skarżyły się na duszności, pojawiał się również ból gardła. Jedna z kobiet nie miała w ogóle żadnych objawów, ale oczywiście infekcja była potwierdzona laboratoryjnie. Trzem pacjentkom poprawiło się na tyle, że po hospitalizacji zostały zwolnione do domu z brakiem jakichkolwiek komplikacji ciąży. Stan jednej pacjentki pogorszył się znacznie podczas pobytu w szpitalu, co spowodowało, że musiała zostać przesunięta na oddział intensywnej terapii. I tutaj nie mamy informacji, jak zakończyła się ciąża, bo praca została opublikowana przed rozwiązaniem. W większości przypadków wiemy, jak przebiegała dalej ciąża. U pięciu kobiet trzeba było wykonać cesarskie cięcie, głównie ze względu na zagrożenie ciąży. Sześć pacjentek urodziło przedwcześnie między trzydziestym drugim a trzydziestym szóstym tygodniem ciąży. Większość dzieci po urodzeniu dostało dziesięć punktów w skali Apgar. Nie było też żadnych dowodów, że ten wirus transmituje między mamą a dzieckiem. Nie stwierdzono również niedoboru tlenowego. Więc podsumowując, kobiety, które są w ciąży, są również narażone na koronawirusa i ten koronawirus może powodować komplikacje. Jednak jak ta historia pokazuje, większość z tych przypadków skończyła się szczęśliwie. Nie oznacza to oczywiście, że należy tutaj bagatelizować sprawę i nie uważać. Trzeba wszystkie środki ostrożności brać do siebie i przestrzegać. Na dziś to już wszystko. Jeśli przeczytam o jakichś ciekawych rzeczach na temat koronawirusa, jakichś ciekawych informacjach się dowiem, to oczywiście opublikuję na swoim kanale. Dlatego polecam się subskrypcji. Również polecam śledzenie moich działań na Facebooku Zlewka Totalna. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.